Witam wszystkich. Niedziela. Trzeba sobie zrobić coś na śniadanko. I takie moje proste, szybkie. Po prostu uwielbiam świeży chlebek. Robimy sobie kanapeczki. Bierzemy masełko. Smarujemy. Każdy może zrobić. Żadnych cyrków nie ma. Ciach, ciach, ciach. Jeden jest. Jeden jest, jest. Masełko. Uwielbiam takie różne przekładańce. Drugi jest. Trzy kawałki. Nie muszę mieć ani kiełbasy. Wystarczy pomidorek, serek i ogórek. Odkładamy. No i teraz tak na szybkiego, fajnie. Pierw kładziemy serek na nasze kanapeczki. Takie duże płatki, prawda? Trzeba przekroić na pół, bo za duże. I kładziemy ciach. Każdy to może zrobić. Bardzo proste, to nawet dzieci potrafią zrobić. I trzeci, proszę, jest serek. Teraz bierzemy sobie ogóreczka, kroimy, musimy folię ściągnąć. Mówię, można sobie parówki, prawda, zrobić na ciepło, z keczupem, z musztardą, ale takie proste. Kawę sobie zrobiłem. Takie prościutkie. No i teraz musimy pokroić na takie plasterki. Ciach, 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 ciach i ciach. I to kładziemy na nasz chlebek ze serkiem. O, proszę, chlebek ze serkiem. To będzie jeden kawałek. I żeby nie zanudzać, bierzemy pomidorka. Takie proste śniadanko na szybkiego. No, trzeba oczywiście pokroić plasterki. Jest, jest. I kładziemy na nasz serek z ogórkiem. Ciach, ciach. O, proszę bardzo, jest serek, ogórek i pomidorek. Teraz co? Bierzemy, proszę Państwa, troszkę pieprzu.
Troszkę pieprzu. Troszkę soli. Sekundkę. Soli bierzemy. Ciach, solimy. Solimy. Odkładamy. Jeszcze teraz sekundkę. Cebulka. Cebulka również musi być. Również o, to bierzemy precz. I bierzemy naszą cebulkę. Przykrajamy na pół. Jest pół. Obieramy warstwę ochronną cebulki. Prawda? O. I na naszą kanapkę. Ja sobie zrobię trzy, ale pokażę tylko jedną. Kroimy cebulkę jak najdrobniej, prawda? Nie takie duże płaty. Kawa jest. I teraz będzie taka kanapeczka prosta, zwykła, bez żadnych ceregieli. I kładziemy naszą cebulkę na tą naszą kanapkę. Mówiłem, ja sobie zrobię trzy kanapki. I proszę. Prosta kanapeczka, masełko, ogórek, pomidorek, pieprz, sól i cebula. I pychota. Smacznego. Dziękuję za uwagę.